Czy Tusk może wpisać ten Polsat i T V N na listę tych przedsiębiorstw strategicznych? Bo tutaj się pytaliście, że ponoć właśnie nie może, bo to jest niby zakazane przez ustawę. Ale sobie sprawdźmy. Zgodnie z artykułem czwartym ustawy o kontroli niektórych inwestycji, a tak konkretnie ustęp pierwszy punkcik jedenasty, ochroną może być podjęty chociażby taki podmiot, który prowadzi działalność telekomunikacyjną. A kim jest takim przedsiębiorca telekomunikacyjny? Na to wskazuje już artykuł drugi prawa telekomunikacyjnego. To jest między innymi przedsiębiorstwa, który prowadzi usługi telekomunikacyjne, prawda? Nieznane przez nieznane. Ale dalej sobie pójdźmy do ustawy o podatku towarów i usług, który już zawiera definicję usług telekomunikacyjnych. Artykuł drugi, punkt dwadzieścia pięć a ustawy o podatku towarów i usług, czyli ustawy o V A T. Pozwólcie, że tutaj to już może przeczytam, bo definicja jest dosyć długa. Więc zgodnie z tym punkcikiem dwadzieścia pięć a, jeżeli chodzi o usługi telekomunikacyjne, rozumie się przez to usługi dotyczące transmisji, emisji i odbioru sygnałów, tekstów, obrazów i dźwięków lub wszelkiego rodzaju informacji, e, drogą kablową, radiową, optyczną lub za pośrednictwem innych systemów elektromagnetycznych, w tym związane z nim przeniesienie lub cesję praw do użytkowania środków dla zapewnienia takiej transmisji, emisji i odbioru wraz z zapewnieniem dostępu do ogólnoświatowych sieci informacyjnych z uwzględnieniem artykułu sześć a rozporządzenia wykonawczego Rady i tak dalej, i tak dalej. Tacy nadawcy telewizyjni, którzy no jakby nie patrzeć, no emitują tutaj sygnał, obrazy, dźwięki, no to niewątpliwie Polsat i T V N również się do takich zalicza.